Cześć, mam na imię Kamil i razem z moją rodziną chciałbym zaprosić Ciebie do Farmy Bergamutki, miejsca, które tworzymy z sercem i w zgodzie z naturą, a czasami również z gdakaniem w tle. Tutaj wszystko zaczyna się od gleby. Troski o zwierzęta, rośliny. Nasze warzywa i owoce uprawiamy w zgodzie z naturą i rosną one bardzo powoli. I choć nie mają imion, traktujemy ich jak własną rodzinę. Nasze kury mają wolność, jedzą to, co sami uprawiamy. Dlatego ich jajka smakują jak za dawnych lat. A jeżeli którakolwiek z nich zniesie złote jajka, nikomu nie powiemy, ale będą znaki. Bergamutka to nie tylko farma, to także relacje między nami a tymi, którzy poszukują i wybierają zdrowego, lokalnego jedzenia. Możesz je zdobyć u nas, tutaj w Pruśnowiczkach koło Lutomierska, albo w Łodzi. Do tego wystarczą jedynie dobre chęci i może G P S. Do zobaczenia!
I nie zapomnijcie o kapuście!